Witajcie, zapraszam do takiego krótkiego czytanka. Komu się podobasz? Zapytamy karty, komu się podobasz? No, zobaczymy, o czym będą chciały Ci powiedzieć. Na co zwrócić Twoją uwagę? Może to będzie jakaś szczególna osoba, zobaczymy. A może po prostu sytuacja z jakąś osobą, no coś, co Was gdzieś tam ma na coś naprowadzić, wyczulić, jakaś ważna informacja, którą warto usłyszeć w tym momencie. Tak też poprosiłam karty o takie informacje. Wybierzcie sobie jedną z trzech grup. No i zobaczymy, komu się podobasz, co ten wszechświat chce Ci tutaj powiedzieć w tym momencie, kiedy słuchasz tego rozkładu. Więc weźcie to tak, aby Wam dobrze zrobiło. Ja zaczynam od tej opcji. Komu się podobasz? Z czym to tutaj jest związane? Co to za smuteczek jakiś miłosny, tak jakby, no, ty sobie gdzieś tam idziesz, swoją drogą podążasz, ty taka mm, w jednym miejscu, ten ktoś jest w innym miejscu, jesteście gdzieś, y, jacyś, nie wiem, poróżnieni, zakochani jesteście, ale smutni, ale rozdzieleni, ale tu są złamane serca. Podobasz się komuś, kto darzy cię uczuciem. Być może znasz tą osobę, może coś cię z nią, znaczy no na pewno znasz tą osobę, skoro darzy cię uczuciem, ale być może z tym kimś łączyło cię coś więcej, coś z nim przeżyłaś, byłaś z nim blisko, z tym kimś, a teraz jest troszkę inaczej, bo, bo ty jesteś tu, on jest gdzieś tam i idziecie sobie każdy jakąś swoją ścieżką, każdy podąża w swoją stronę, każdy robi swoje, gdzieś tam ma inne otoczenie, ale co? Ale gdzieś tam niesiecie siebie bardzo mm, emocjonalnie w sobie, tak jakby gdzieś coś nie, nie zakończyło się, nie urwało, nie wyszło, nie poszło, nie odeszło. Został sentyment, została emocja i ta osoba może nawet um, dosyć często wspomina ciebie, myśli o tobie z takim, jakimś takim um, poczuciem żalu, że nie udało się, nie było coś napisane, nie mogliśmy czegoś zrobić, nie udało nam się czegoś kontynuować czy przeżyć. To smutne jest, bo tutaj serce jest rzeczywiście poruszone. Tak jakbyście byli w sobie, nie wiem, zakochani, a nie mówicie sobie o tym. Też tak mogą mieć niektórzy, naprawdę. I ta osoba cały czas y, Myśli o tobie pięknie, postrzega cię jako bardzo piękną osobę i zewnętrznie, i oczywiście od środka. Temu komuś się podobasz, z kim, z kim tutaj było coś, co was połączyło, powiązało, zbliżyło do siebie. To nie jest obca osoba, to nie jest ktoś e, gdzieś stojący, patrzący na ciebie zza winkla, nie wiem, jakiś kolega, tylko to jest ktoś więcej, to jest ktoś inny. Ktoś, kogo, mm, kogo ty czułaś, z kim byłaś, byliście razem, coś takiego mm, bliskiego, relacja, emocja. Ale nie jesteś z tą osobą, nie jesteście razem, nawet nie wiem, czy się widujecie, nie wiem, czy rozmawiacie, bo jesteście tak odseparowani w ogóle. Mm, oboje w tym wszystkim e, tacy smutni, ale oboje założyliście na siebie mm, takie kostiumy, takie do waszych żyć, no bo tak, bo teraz trzeba iść dalej, trzeba żyć tym życiem i każde z was przywdziało kostium życia swojego i idzie gdzieś tą swoją drogą w tym życiu. Stara się, pędzi po, po jakiejś, nie wiem, realizację swoich celów materialnych, e, życiowych i takie jest po prostu zaślepione tym, bo tak jest łatwiej, bo to też jest forma jakaś ucieczki od tego e, czegoś, co się nie udało, co, co tutaj wywołuje w was smutek. Podobasz się tej osobie. Karty ci chcą powiedzieć, że właśnie, no bo możliwe, że komuś innemu też się podobasz, ale karty zwracają ci uwagę na tego kogoś szczególnego, że właśnie tej osobie musisz to wiedzieć z jakichś powodów. Dobra, wystarczy. Druga grupa. Komu się podobasz? A tutaj co? Dylemacik, brak kontaktu, nie wiadomo jak tutaj y, pogodzić coś, podjąć jakąś decyzję, czekamy na coś. Podobasz się komuś, kto jest gdzieś od ciebie oddalony, kto mm, albo od ciebie mm, teraz odpoczywa, bo, bo jakoś coś go przy... A, takiego jakby zmęczyło, wyssało, rozchorował się albo z tej relacji z tobą, albo z jakiejś takiej sytuacji specyficznej, no i macie jakąś taką, nie wiem, niedokończoną sprawę, coś niezałatwione, nieprzeżyte, a jedna strona czeka, kiedy to się stanie, proszę, proszę, czas tutaj upływa, a ty nic, a ty nic, ty dalej nie robisz, nie naprawiasz czegoś, nie wychodzisz w stosunku do mnie w kierunku, nie, mm, z czymś jakby tutaj nie, nie przychodzisz.
Bo nie możesz, bo nie masz siły, bo ci jest jakoś nie wiadomo jak, nie zebrałeś się w sobie. Takiej osobie się podobacie. Kto czegoś z wami nie załatwił, nie dokończył, nie podjął działania, nie ma tutaj konsekwencji. Osoba, która nie wzięła czegoś jeszcze na klatę, jeszcze nie wzięła, ale jeszcze, no może weźmie, ale to e, tutaj jest jakby, jesteście w jakimś takim dylemacie, w jakiejś takiej energii, że no chcielibyśmy wyjść z takiego e, jakiegoś smutku albo z takiej niewiedzy, co robić, jak tu się zachować, jak tu się zachować, a może on w ogóle nie wie, jak ma się zachować w stosunku do ciebie, bo coś jest niezręczne, coś jest takie dziwne, niejasne. Mamy nieczystą sytuację, niejasną taką nielekką komunikację, no niezręcznie, nieporęcznie, nie jest tutaj tak, tak prosto pomiędzy nami mieć tą, e, tą łączność. W ogóle to my się wpakowaliśmy w coś takiego, gdzieś tam ugrzęzliśmy, w jakimś błocie się smarowaliśmy chyba nawzajem. I tak naprawdę jeszcze się po tym nie otrzepaliśmy, ale już jakby było lepiej, jakby coś najgorszego jest już za wami. Teraz by się przydało tak już otrzepać do końca i e, skomunikować ze sobą, powstać i dokonać rzeczywiście jakiegoś działania, wziąć jakieś wyzwanie, podjąć, ruszyć. Ale to tak jeszcze jakby na chwilę się zatrzymało w procesie wychodzenia. Jakby już, już, już był w ogródeczku, już tutaj przychodził, już się miało coś zadziewać, miała być jakaś akcja i to zostało zatrzymane, spowolniło. Masz coś z jakąś osobą takiego i tej osobie się właśnie podobasz. No być może ten ktoś nie ma odwagi, jeszcze nie nabrał siły, jeszcze musi troszkę sobie odpocząć, poleżeć, pobrać jakieś suplementy, witaminki, żeby tak odżyć, żeby mógł tak się zebrać w sobie i stawić czoło sytuacji z tobą, z którą ma jakieś takie poczucie rozbicia, zagubienia, z którą nie wie, co ma zrobić. No, w jakimś jesteście takim rozdrożu, no stanęliście i nie wiecie, jak to się zakończy, nie wiadomo, którą z dróg wybierzemy, jak się opowiemy za sobą, czy, czy inaczej, czy jakoś przeciwko sobie, co to będzie. My tutaj może będziemy próbować znaleźć jakieś takie w miarę łagodne wyjście z tej sytuacji, porozumieć się, ale to, no, to nie jest tak, że samo się zrobi. Trzeba najpierw chcieć obie strony i ta druga strona też musi tutaj podjąć mm, jakąś aktywną tutaj postawę po, pokazać w kierunku do Was. A czas leci, leci, a on jeszcze tego nie zrobił, no ale może zrobi. Dobra, trzecia opcja, komu się podobasz?
Ojejku, tutaj to dopiero. Jaki on jest uparty. Jakiś taki zawzięty, zacięty. Ty mu się tak bardzo podobasz i tak bardzo nie chce na ciebie patrzeć. Bo nie chce, bo się zawziął, bo jemu się gorzej robi, jak na ciebie patrzy. Nie to, że mu, że mu się to nie podoba, co widzi, tylko że gorzej mu się robi od środka. Podobasz się komuś, kto nie może tego przełknąć, że mu się podobasz. Kto nie umie sobie z tym poradzić, ponieważ jest zajęty i nie może wyjść z tamtej relacji, albo ty jesteś zajęta i nie możesz ty wyjść z tej relacji, więc pojawia się energia niedostępności, ale mu się podobasz. I jeszcze może być jakiś taki trochę, a jeszcze macie tutaj ze sobą, albo się posprzeczaliście, coś wy tutaj między sobą narobiliście. Tak sobie narobiliście i musicie teraz to e, wszystko jakby, no, odnaleźć się w tym, musicie, musicie to zaakceptować i przetrawić to, co sobie tutaj naważyliście. Jakiś jest utrudniony kontakt, jest dużo uporu, jest dużo takiego e, pohamowania, e, wiania chłodem, takiego jakby ona jest taka <clears throat> niezadowolona, bo ona inaczej sobie to wyobrażała, ona miała jakieś inne oczekiwania, większe, tutaj miało być wszystko fajnie, ale jest coś nie tak. I ona się tak na niego trochę tutaj boczy. Nie, ona nie jest skłonna z nim rozmawiać i wyciągać do niego ręki. A on ma taką samą postawę, że on też nie, on też nie będzie. On tu się musi tutaj zająć wszystkimi innymi sprawami. Na nią nie będzie się otwierał. Boczycie się na siebie bardzo. Stoicie do siebie plecami, rzucacie sobie takie energie e, takiego uporu, takie, mm, oboje macie bardzo silne charaktery, oboje jesteście mega pewni siebie, bardzo taki władczy. Każdy chce postawić na swoim, bo każda z Was chciałoby dobrze wypaść w tej sytuacji, że ja się nie ugnę, no to ja też się nie ugnę, bo dlaczego ja mam się uginać? Jesteście na tym samym poziomie, jesteście bardzo mm, dobrze zorganizowanymi życiowo osobami, bardzo inteligentnymi, bardzo świadomymi całej sytuacji i żadne z Was nie chce popuścić czegoś, nie chce ustąpić, nie chce tutaj wpuścić jakiejś e, takiej energii, nie wiem, jakiejś takiej emocji, Czy jakiejś takiej trochę pokory. Nie, tutaj są nosy takie zadarte do góry, głowy zadarte, jakaś może być złość, może nawet być gniew, może jakaś wściekłość, może jakieś takie obrażenie się, mm, duma przede wszystkim. Bardzo dużo dumy jest tutaj po obu stronach. No i co? No zawsze ego rządzi, tak, no bo przecież ja to muszę tutaj, a jaką ja mam postawę? Ja taki twardziel, ja tu muszę pokazać, kto tu rządzi, o. No i on tak samo, no to ona też, a ja? Ja taka pani, ja taka cesarzowa, a co ja się tu będę? Ja też pokażę. Oboje jesteście na tym samym poziomie, w tej samej energii, a się sobie podobacie. Bardzo dużo e, takiego uporu i e, na ten moment żadne z Was nie jakby nie zamierza popuścić, bo po co ja jej tutaj będę popuszczała? Ona mówi, a co, a ja jemu, a z jakiej racji? Niech on się tutaj wykaże, niech on się wysili jego, jego ruch. I tak jakby jedno się ogląda na drugie, że to powinno wykonać jakiś ruch, to powinno coś zrobić, a tak naprawdę wy sobie zaburzyliście mm, komunikację i yy, doprowadziliście właśnie do, yy, do takiego mocnego napięcia, że już nie potraficie ze sobą porozmawiać, że trudno wam jest cokolwiek z siebie wydobyć, wy, wypowiedzieć, zrobić jakiś gest w stosunku do siebie, bo wydaje wam się to takie, takie nie na miejscu, takie niepasujące, takie nie bardzo, a po co, a jak to takie ujmujące. Duma przede wszystkim wzięła tutaj górę, ona zawładnęła tą całą sytuacją, pomieszała im w głowach, jakby nimi tak zaczęła rządzić, dominować i oni się tak temu poddali, każdy tak na sztywno. Jesteście tacy sztywni oboje w tej sytuacji, każdy taki napięty, myślący o sobie, nikt nie popuszcza, bo, i nie, bo nie chce, bo nie chce wypaść gorzej, bo nie chce wyglądać gorzej. Tutaj jest gdzieś jakby prosi się jakaś konfrontacja, rozmowa, ale wy oboje uparcie trzymacie się każdy przy swoim, nie chcecie do niej doprowadzić. Wręcz jest na nie, nie, bicie się jakimiś takimi ostrymi energiami, jakimś obrzucanie się chłodem, budowanie dystansu i pokazywanie ci, że jest granica, a ty sobie za nią siedź, bo jej nie możesz przekroczyć. I tak oboje siebie traktujecie bardzo w taki chłodny, nieładny sposób, ale tak naprawdę to wszystko jest przykrywką wielkiej sympatii, którą macie do siebie, oboje, bo i jemu się ona podoba i on się jej podoba i tak się tutaj, gdyby tak nie było, to nie byłoby tej całej dumy, to ego by nie było takie tutaj władcze i tak by nie dominowało, więc to, to wszystko bierze się z czegoś. No dobrze, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.